Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam poopowiadać na temat dziesięciu grzechów, jakie najczęściej stosują gazownicy. Jak sami wiecie lub też nie wiecie, ja jestem gorącym zwolennikiem L P G w samochodzie. Uważam, że to jest niesamowita oszczędność, jednak w swoim, w swojej jakby karierze z tym, z tym paliwem, w swoim doświadczeniu natknąłem się na wiele takich zaniedbań i grzeszków gazowników, które spowodowały, że no musiałem troszkę się najeździć, naczytać, popoprawiać, troszkę przypilnować niektórych rzeczy, ponieważ nie wszystko było zrobione tak, jakbym te, jak to należy zrobić i tak, jakbym tego oczekiwał. No i dopiero po, tam, po sprostowaniu niektórych rzeczy, po zmianie, po modyfikacjach udało się doprowadzić gaz do takiego stanu, że teraz jazda jest przyjemnością na tym paliwie i nie ma jakichś problemów większych z tym samochodem. Dlatego chciałbym Wam dzisiaj poopowiadać na temat najczęstszych takich przypadłości, jakie nasi niestety gazownicy popełniają i to wpływa źle bardzo na, na nasze użytkowanie tego fajnego paliwka, jakim jest L P G. No to więc zacznijmy od początku. Pierwszym moim punktem, jaki napisałem, jest niedostosowanie części do mocy auta. Najczęściej tutaj mm, padają ofiarą e, tego, tego podpunktu ludzie, którzy mają właśnie mocne samochody i tam gazownicy e, często działając troszkę niejako rutynowo wkładają e, podzespoły takie, jak do słabszych wersji tych samochodów się nadają i bardzo często tutaj e, takie stosowane są metody również w Outlanderach Turbo. I to, że jakieś tam podzespoły działają dobrze w silnikach wolnossących, gazownicy zakładają, że będzie też dobre do turbiaka. No i potem okazuje się, że wkładają na przykład reduktory o mocy, tam o wydajności do dwustu koni. No i po krótkim czasie zaczyna ten samochód zaczyna przerzucać na benzynę przy dużym buciku, zaczynają się problemy z przełączaniem na, na paliwo benzynowe i widać, że to nie, do, nie dopasuje się, nie chce się po prostu zgrywać dobrze z mocą tego samochodu i tak to wychodzi. Niedostosowanie części do mocy auta. Drugi punkt to niechlujstwo i brak estetyki. Bardzo często widuję takie montaże instalacji gazowej, które są naprawdę bardzo niechlujnie poprowadzone. I tu już nie chodzi o to, że nieraz, prawda, mamy mało miejsca pod maską i tak dalej, trzeba gdzieś uciekać z niektórymi rzeczami, ale są takie instalacje, które naprawdę można jakoś ładnie poprowadzić, pochować jakieś przewody w peszlach, a tu nieraz się zdarza, że wycinają gazownicy jakieś otwory jakimś brzeszczotem, prawda, na grubo w tych plastikowych osłonach silnika. Normalnie montują tam na jakichś wkrętach te listwy wtryskowe, prowadzą jakieś wężyki bardzo długie do wtryskiwaczy. No jest to bardzo źle to wygląda, bardzo źle to świadczy o takim instalatorze, o takim gazowniku. No i po prostu tak ładnie zamontowana instalacja gazowa po prostu nie szpeci nam tego, tej komory silnika i moim zdaniem wygląda bardzo dobrze, jeżeli tam jest to zadbane.
Brak demontażu kolektora. Trzeci podpunkt, trzeci grzech. E, bardzo często gazownicy e, nie wykonują tej czynności. Nie wiem, czy to jest z powodu lenistwa, czy z powodu tego, że po prostu chcą zaoszczędzić czas. Powoduje to tylko tyle, że opiłki, które wiercimy w kolektorze, który jest albo aluminiowy, albo plastikowy, dostają się po prostu do kolektora, do środka i potem silnik je zasysa i są wtedy problemy. Po prostu te opiłki mogą dostać się na pierścienie tłokowe, na tłoki. Może to spowodować później zwiększoną ilość pobieranego oleju przez silnik samochodowy. Jest to bardzo niedobra praktyka, trzeba jej unikać. Słuchajcie, jeżeli macie taką możliwość, pytajcie o ten demontaż kolektora. Powinien być przeprowadzony, powinna być zmieniona uszczelka, a, a sama, sama czynność powinna być udokumentowana, sfotografowana i Wam potwierdzona. Punkt czwarty, grzech czwarty gazowników, autokalibracja, podłączanie pod O B D. Tutaj rozbiłem ten jakby grzech na dwa takie podpunkty, bo chciałbym o nich tak krócej poopowiadać, bo to jest strasznie, strasznie długi temat, obszerny, ale powiedzmy, że o tej autokalibracji. Bardzo dużo gazowników stosuje ten, tak samo również tutaj można by powiedzieć, że to jest taka troszkę, trochę lenistwo. Po prostu sterowniki gazowe bardzo ładnie się kalibrują same dzisiaj, dużo czynności przeprowadzają same, są w stanie na podstawie mapy gazowej się skalibrować same, na tą, ten, ten mapę gazową sobie ustawić tak, żeby auto po prostu jeździło. Tylko że nie ma to zastosowania w takich mocnych samochodach, na przykład jak, jak w moim auto, w moim Outlanderze Turbo, ponieważ no, mój samochód ma, bardzo szybko przechodzi w ten closed loop, w, w ten po prostu zamknięty cykl i on sobie po prostu nie jeździ na autokalibracji. Ten samochód trzeba stroić z A F R-em i tutaj nie ma prawa zrobić czegoś takiego, ponieważ mapa, przebieg momentu jest bardzo nienaturalny, tak jak to kiedyś powiedziałem, i tutaj nie można w ten sposób stroić tego samochodu. Podłączanie sterownika pod O B D również grzech gazowników moim zdaniem. Jeżeli macie taki przypadek, że po załączeniu, po, po montażu gazu umierają Wam wskazania na liczniku, auto przestaje pokazywać średnie czy tam chwilowe spalanie, przestaje pokazywać zasięg na benzynie, nie da się podłączyć E L M-a, żeby sobie tam sprawdzić jakieś błędy czy, czy parametry pracy silnika, nie łączy się po prostu E L M z Waszym samochodem, to wiedzcie, że Wasz sterownik jest podłączony pod O B D i to on ma pierwszeństwo w odczycie i to on ma pierwszeństwo w obsłudze tutaj w samochodzie i przez to nie jest możliwe połączenie i komputer pokładowy nie może sobie odczytać parametrów na przykład wtryskiwaczy benzynowych i brakuje różnych wyświetleń Także nie słuchajcie gazowników, którzy mówią, że na przykład w Japończykach to musi być tak, że zamontujemy gaz i przestanie Wam pokazywać zasięg na benzynie, bo to jest nieprawda. Są sterowniki takie jak na przykład Tech dwieście dwadzieścia cztery, które doskonale sobie radzą bez podłączania pod O B D, działają same autonomicznie i wtedy wszystkie, wszystkie, wszystkie parametry są wyświetlane dalej i nic się nie dzieje. Grzeszek piąty, brak strojenia A F R. Bardzo ważny punkt. Tutaj słuchajcie, o A F R-ze powiem Wam za jakiś czas. Miałem, mam tutaj e, zamysł taki, żeby nagrać o tym osobny odcinek. E, brak strojenia z A F R-em jest bardzo poważnym grzechem. Taki samochód jak na przykład mój Outlander Turbo musi być strojony z A F R-em. Tutaj nie ma mowy o tym, żeby stroić taki samochód po korektach benzynowych, które działają tam do pół bara, czy do nawet niecałego pół bara. Nie ma tutaj mowy, żeby stroić go po lambdzie, chociaż też już jest to już mniejsze zło. Tutaj musimy koniecznie zastosować tak zwanego sniffera do wydechu i sprawdzać, jaka jest ta mieszanka tutaj A I R F L, bo, bo niestety no, to jest bardzo ważne w tym samochodzie. Tutaj on sobie bardzo szybko potrafi zubożyć mieszankę i po jednym takim przejażdżce bez strojenia z A F R-em potrafi sobie upalić świecę, bo ona potrafi sobie wpaść do cylindra, porysować, a co to znaczy, to już na pewno wiecie. Grzeszek numer sześć. Brak zabezpieczenia antykorozyjnego. Bardzo często gazownicy montują wlew do gazu w jakichś częściach blacharskich naszego samochodu. I tutaj bardzo ważne jest, aby w odpowiedni sposób zabezpieczyć takie wiercenia, takie otwory, które są tworzone w takich elementach. Chodzi o to, żeby za jakiś czas nie powstały takie bąbelki dookoła na przykład zaworu, dookoła wlewu od gazu, żebyśmy nie mieli za jakiś czas problemu z tym, że zacznie nam gnić taki element, odpadać w całości. Tak samo ma to zastosowanie, jeżeli wiercone jest, wiercone są otwory pod butle w kole zapasowym z tyłu, w bagażniku. Wszystko to powinno być do, dobrze zabezpieczone, tak samo jak są podwieszane przewody gazowe pod autem. Jeżeli stosuje się tam jakiekolwiek wieszaki, które, które nie są fabryczne, wszystko powinno być dokładnie zabezpieczone antykorozyjnie, żebyśmy po prostu po montażu gazu nie mieli problemu z korozją, która się zaczyna tam rozwijać. Grzech numer siedem to żerowanie na niewiedzy klienta. Tutaj przytoczę przykład mojego kolegi, który ma tam jakiś samochodzik jeden sześć benzyna sto koni. Nie będę tutaj dokładnie wchodził w szczegóły. I ten mój znajomy miał taki przypadek, że zaczęło mu wywalać błąd wypadania zapłonu na jednym z cylindrów. Okazało się, że auto wyrzuca czeka tam trzysta jeden, odnośnie o, o pierwszy cylinder tam chodziło. W momencie, kiedy przełączał sobie na benzynę, auto chodziło równiutko na biegu jałowym, równiutko ciągnęło do samego końca, jeździło świetnie.
No a po przełączeniu na gaz zaczęły się tam problemy z wkręcaniem na obroty, telepanie całym silnikiem, jakieś tam wibracje i tak dalej. No i od razu moje podejrzenia padły na wtryskiwacz gazowy, ponieważ no, jeżeli coś się dzieje z tym gazem, tak wymyśliłem, że jeżeli benzyna chodzi dobrze, a na gazie, no to coś musi się w tym temacie dziać. I tak też się okazało, że pojechał sobie na serwis do, bo miał tam instalację gazową, fabryczną w tym samochodzie i pojechał sobie na, na serwis do A S U, gdzie powiedziano mu, że usterka, że naprawa usterki będzie kosztować tysiąc dwieście złotych. No i nieco się wystraszył ten mój kolega, skonsultował to ze mną, porozmawialiśmy na ten temat i wtedy powiedziałem mu, żeby sobie przejrzał taką stronę Jacuś, na pewno tam ludzie w, w branży gazowej wiedzą, o co chodzi, jest to sklep, jest to taki internetowa strona z częściami do L P G. I powiedziałem mu, żeby sobie zobaczył, jakie są ceny tych elementów, tych komponentów, tych wtryskiwaczy gazowych do jego samochodu. Okazało się, że z przełożeniem, z, z kalibracją tego wtryskiwacza, całej chyba listwy nawet, bo on chyba zmienił całą listwę, cały ten, ta naprawa, cały ten remont wyniósł go około trzystu złotych. Także tutaj, jeżeli chodzi o żerowanie na niewiedzy klienta, trzeba na to bardzo uważać, ponieważ trzeba mieć świadomość, ile co kosztuje, jak, jak duży wkład, jak dużo pracy jest potrzebne do na przykład wymiany listwy wtryskowej i tutaj nie ma możliwości, żeby w ten sposób postępować z klientem. Nie dajcie się na to nabrać, ponieważ niektóre rzeczy no nie, nie warte są przepłacania. Niedociągnięcia z rutyny, grzech numer osiem. Tutaj powiem nieco na moim przypadku. E, miałem swego czasu problem z, z sygnałem z cewki zapłonowej, ponieważ komputer L P G musi sobie czytać obroty, ile obrotów ma silnik i sobie tam po prostu na tym, na tej podstawie przelicza różne rzeczy, algorytmy. I tutaj panowie, moi montażyści, których bardzo pozdrawiam, bo zrobili super robotę, to tutaj nieco poszli w rutynę i ustawili, żeby nasz, żeby mój komputer, żeby mój sterownik gazowy czytał sobie obroty z wtryskiwaczy. A panowie w swojej rutynie nie pomyśleli o tym, że niektóre samochody już nawet w serii potrafią zapętlać wtryskiwacze, to znaczy potrafią mieć taki pobór gazu, czy tam benzyny, że wtryski lecą na otwartych cał-, całkiem dyszach cały czas w pętli. I tutaj wtedy taki wtryskiwacz, który jest cały czas otwarty, idzie w pętli, daje sygnał, że ma obroty równe zero i wtedy komputer gazowy nieco głupieje i nie ma jak się odnieść do tego, bo dla niego to wygląda tak, jakbyśmy zgasili samochód i wtedy są problemy z czytaniem takiego sygnału obrotów. I tutaj wystarczyło po prostu nie iść w rutynę i poprowadzić jeden głupi kabelek od którejś z cewki po prostu do komputera gazowego, podłączyć sygnał z cewki, który nie zanika nigdy, bo wiadomo, wałek rozrządu i tak dalej, wszystko tam się cały czas kręci, tam sygnał z obrotów nie zanika.
I wystarczyło jeden przewód dodatkowy pociągnąć do komputera i ten problem byłby, no, wyrzucony, nie byłoby go w ogóle, nie byłoby tematu. A jednak tutaj taka rutyna zadziałała i także unikamy, panowie gazownicy, tej rutyny, nie robimy tego. Grzech numer dziewięć, brak polisy O C warsztatu. Pamiętajcie, że oddając swój samochód do warsztatu na montaż L P G, zgadzacie się na to, żeby pan gazownik sobie tym samochodem pojeździł, no i go wystroił jak najbardziej. Tym bardziej, że jeżeli korzysta z A F R-a, ze strojenia, no to musi sobie wyjechać, albo to robią na hamowni, albo to robią na zewnątrz, na, na, na zewnętrznych drogach publicznych. Pamiętajcie, że żeby pilnować, pytać się, czy warsztat posiada polisę O C, bo bardzo często może być tak, że po prostu, no wiadomo, wypadki chodzą po ludziach. Taki samochód, taki gazownik wyjedzie na strojenie i nie daj Boże ulegnie wypadkowi jakiemuś. Czy na przykład nieumiejętnie zostaje wystrojony taki samochód i wtedy trzeba będzie na przykład remontować cały silnik. Mieliśmy taki przypadek wśród moich znajomych. I wiecie, jak to jest wtedy. Jakby takiej polisy warsztat nie posiadał, no to wtedy jest problem, żeby tam dochodzić swoich praw. No i jest wtedy, trzeba uważać, co robić w takiej sytuacji, co zrobić, jeżeli warsztat się nie zabezpieczy w ten sposób. Pamiętajcie, żeby pytać o to. No i grzech ostatni, dziesiąty. Niesłuchanie klienta, wypychanie części. Tutaj również tak powiem o moim jakimś doświadczeniu w tym temacie. Bardzo często e, ludzie świadomie jadąc do gazowników mają jakąś tam wiedzę, wiedzą, czego chcą, wiedzą, co mają w sobie upchać w swoim samochodzie, wiedzą, jakie chcą części, jakie chcą mieć parametry. I bardzo często gazownicy nie słuchają tych, e, tych klientów, tych życzeń ich, wiedzą, udają, że wiedzą lepiej lub wciskają klientowi, że wiedzą lepiej. I tutaj na przykład takim z mojego doświadczenia chciałem mieć kiedyś zbiornik pięćdziesiąt osiem litrów w swoim samochodzie. Natomiast mój gazownik sobie nakupił bardzo dużą ilość zbiorników pięćdziesiąt pięć i taki też trafił do mojego samochodu. Niby to tylko trzy litry, ale pamiętajcie, że przy takim, przy takiej mocy samochodu i przy takim zużyciu gazu każdy litr dodatkowy w zbiorniku jest ważny. No i wiecie, jakiś tam niesmak pozostał, prawda? Jeżeli klient sobie życzy pięćdziesiąt osiem litrów, bo tyle się zmieści, no to trzeba taki montować, trzeba taki mu założyć, a nie mówić, że akurat taki mamy na stanie i taki panu sprzedamy. Tak samo jeżeli chodzi o jakiś tam montaż wlewu gazu, jeżeli byśmy chcieli w innym miejscu, trzeba słuchać klienta, trzeba zrobić to pod jego dyktando, tam gdzie on ma życzenie. Jeżeli chce sobie zrobić wlew gazu pod zderzakiem, chce się schylać za każdym razem do tankowania, to należy tak to zrobić.
Dobrze, słuchajcie, tutaj przedstawiłem Wam dziesięć grzechów najczęstszych moim zdaniem popełnianych przez gazowników. Potraktujcie to jako, nie, jako takie kompendium wiedzy. Możecie sobie te grzechy zapisać gdzieś na swojej kartce, czy zrobić zdjęcie i z taką, tak przygotowani, jeżeli będziecie mieli w planach montaż gazu L P G, możecie iść z taką karteczką przygotowani do waszego gazownika i po prostu go przepytać, czy któryś z tych grzeszków czasami nie popełnia, czy w przyszłości montaż L P G nie będzie wywoływał u was problemów w waszym samochodzie. No i czy te później użytkowanie tego gazu będzie dla was z uśmiechem i będziecie się cieszyć za każdym razem podczas pobytu na stacji benzynowej, czy jednak będziecie w tej grupie, którzy powiedzieli, kurczę, gaz to jednak niszczy silniki, jest, same są problemy i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że jeżeli będziecie mieli listę tych dziesięciu grzechów, to nie będziecie w tej drugiej grupie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że moja lista się podobała. Do następnego.